Witek, podnosisz cały czas tarczę i ma ci twoją nogę. Widzisz?
Jedzie, pojechał.
Dostałeś aż 3 razy w nogę teraz. Jak wchodzisz w niego, to podnosisz automatycznie rękę do góry.
No i headshot, no ty. Kurwa, Mandżur teraz musi na... Cały czas bije na te. Cały czas bije. To wiesz, to... Jaki headshot, no. Tego, no.
Dobrze. Kurwa.
Widzisz, stanął i chuj, nie trafi.
I nic, no, nic nie zrobi, nie?
O, fajnie go.
O,
Ciul.
Nawet nie.
Stop.